Cześć, witajcie. Witajcie wszyscy w nowym roku. To jest materiał, który ja już sobie obiecywałem od dawna, że zrobię, bo już jakiś czas temu skończyłem czytać Hulka. Co to jest, myślę, że każdy z Was widzi i się domyśla. To jest Hulk pisany przez Petera Davida, to jest Omnibus tom drugi. Ja kiedyś zrobiłem taką recenzję pisaną tomu pierwszego, natomiast pomyślałem, że zrobię o tomie drugim z kilku powodów. To znaczy, kilka osób do mnie pisało, czy można w ogóle by to było zacząć czytać od tego omnibusa, nie sięgając do tomu pierwszego. I to jest jakby ta zasadnicza przyczyna sprawcza tego, że chciałbym o tym omnibusie opowiedzieć. A drugi powód jest taki, to jest moja ulubiona część tego runu Petera Davida. Ja ją bardzo lubię ze względu przede wszystkim na osobę Dale'a Keowna, który tutaj jest przede wszystkim ilustratorem. A więc tak, pokażę Wam, jak to jest zrobione, trochę o tym opowiem. Więc tak to wygląda pod obwolutą. Mamy tył głowy Hulka, mamy przód głowy Hulka i to jest ten Hulk, który tutaj nam się pojawi. Grzbiet wygląda w ten sposób. Nie ma adnotacji, że to jest Vol dwa na grzbiecie. Więc teraz tak, dlaczego warto? I można zacząć nawet od tego tomu. Tutaj w tym omnibusie Peter David będzie realizował taki swój pomysł, który miał, jak twierdzi, od początku. A mianowicie on sięgnął do tego, co zaszczepił w pewnym momencie Bill Mantlo. To było chyba w trzysta dwunastym numerze Hulka, ja nie będę się upierał, bo nie pamiętam w tym momencie. Natomiast on pokazał tam coś takiego, że Bruce Banner był ofiarą przemocy ze strony swojego ojca i to doprowadziło do tego, że on miał rozdwojenie początkowo osobowości i to później wielość tych osobowości, mm, tych osobowości później u Bruce'a było jeszcze więcej i na, na kanwie tego zbudował Peter David swoją opowieść, to znaczy, że nie jest tak jak na przykład u Ala Ewinga, że ten Hulk jako persona to jest coś zewnętrznego, że to jest jakiś byt zewnętrzny, że to jest efekt czegoś, co przeszło tak naprawdę do ciała Bruce'a Jonesa z innego wymiaru na skutek wybuchu i eksperymentu z promieniami gamma. Nie, tutaj będziemy, to jest bardzo fajny pin-up Texa, tak na marginesie. Tutaj wygląda to zupełnie inaczej, to znaczy założenie jest takie, że od samego początku były trzy osobowości. Ten Hulk, który jest mistrzem one-linerów, a więc będę bił i tak dalej, to jest Bruce Banner w okresie, kiedy był dzieckiem. Szary Hulk, który jest w pierwszym omnibusie, to znaczy nie tylko, ale którego bardzo ładnie wyeksplorował, czy eksplorował w pierwszym omnibusie. To jest Bruce Banner, kiedy był nastolatkiem. To jest taki Hulk, który jest już inteligentny, ale się buntuje. No i do tego jest ta osobowość takiego wrażliwego intelektualisty, którą Bruce Banner ma na co dzień. I teraz założenie jest takie, że w tym omnibusie i w tych historiach, które tu już Dale rysuje, będzie chciał te wszystkie trzy osobowości połączyć w jedną całość Peter David i dać nam jednego inteligentnego Hulka, który się nie zmienia w Bruce'a Bannera, tylko jest Hulkiem dwadzieścia cztery godziny na dobę. Więc jeżeli chodzi o to, co się działo wcześniej, to ten pierwszy omnibus to jest tak, to jest po pierwsze to, co ilustruje Todd McFarlane, to jest zamknięcie pewnych pomysłów, które kiedyś były, które miały, mieli poprzedni scenarzyści, to jest uporanie się z pewnymi wątkami. Potem jest ten wątek w Vegas, który jest na pewno ciekawy, on jest dość długi, tam może się on nie podobać ze względu na to, że rysuje Jeff Purves, aczkolwiek tak jak mówiłem, on się bardzo rozwija w trakcie historii. Teraz mamy już ten element i dlatego chciałbym to podkreślić, można sobie zacząć czytać od tego momentu, a więc mamy ten element, w którym te trzy, te trzy osobowości będziemy w jedną chcieli połączyć. I w gruncie rzeczy, zaczynając nawet z tego punktu, od tego momentu spokojnie to wszystko zrozumiemy. Rysuje najpierw Dale, a tusz nakłada Bob McLeod, którego znamy chociażby z ostatnich łowów Kravena, ale on też jako rysownik ma spory dorobek, bo przecież to, co robił w Supermanie, było bardzo fajne. Pojawia się sporo ciekawych postaci, ale tak naprawdę najciekawsze to jest to, co się pojawia tutaj, czyli tutaj będziemy mieli połączenie tych trzech walczących ze sobą osobowości, przełamanie tej choroby psychicznej Bannera, którą on tak naprawdę ma, co widzimy tutaj, i za chwilę będziemy przechodzić do tego, że połączymy te wszystkie osobowości w jedną całość i powstanie ten Hulk, który mnie w szczególności najlepiej się kojarzy. I on będzie za chwilę. No tu jest taka opowieść wigilijna czy świąteczna, gdzie się nosorożec pojawia, rysuje ktoś inny, ale tu już mamy tego Hulka, którego znamy chociażby z Mega Marvela i ta opowieść, nie uprzedzając zanadto faktów, która była w Mega Marvelu, które moje pokolenie tak dobrze kojarzy, ona również tutaj w tym zbiorku jest. I to jest tak naprawdę najfajniejsza część runu Petera Davida, bo ani to, co było wcześniej, ani to, co później, między innymi Gary Frank i Liam Sharp rysowali, aż tak mi się nie podobało. Więc tak, jeżeli mielibyśmy to jakoś tak podsumować i połączyć, przede wszystkim w tym omnibusie wprowadza tak naprawdę Panteon, czyli tą grupę z którą Hulk będzie współpracował i którą będzie współtworzył i którą znamy, właśnie chcę wam pokazać z tego, co nam się kojarzy szczególnie dobrze z Hulkiem, czyli znamy z War and Pieces, a więc z wypadu do Transsaibalu. I tego, co, co gdzieś tam y, możemy teraz dobrze powspominać, bo tutaj mamy nawiązania do współczesnej kultury pop- popularnej, a więc między innymi do Terminatora, do Indiana Jonesa, a także do szeregu innych elementów. Więc to na pewno jest ta wisienka na torcie dla mnie, jeśli chodzi o ten omnibus. I tu się bardzo dobrze bawiłem, wracając do tej historii, no ale zobaczcie, zanim do tego momentu dotrzemy, to tak naprawdę mamy mnóstwo czytania i to dobrego czytania. Żarty między innymi takie jak z tym niesfornym loczkiem i z tym, jak okulary mogą mm, człowieka zmienić, i oczywiste nawiązanie do Supermana, a także szereg innych rzeczy e, takich, na które warto zwrócić uwagę, jest właśnie tutaj. Pojawiają się też e, takie części, których nie było w Semiku, właśnie tu, między innymi, czyli historia z matką, w cudzysłowie, Ricka Jonesa, która później była w tej historii, która się pojawia na końcu, a więc duchy Ghost of the Past. Ona rzeczywiście jest istotna. To Semik po prostu wyciął. Wcześniej mamy, jak widzicie, bardzo dużo bardzo fajnych historii, łącznie z tym, że Peter David pisze to w taki sposób, w jaki trochę później to poprowadził między innymi Dan Slott w swoim runie, jeśli chodzi o She-Hulk, czyli mamy tutaj trochę sitcomu, bo on bardzo rozwinął takie postaci jak e, między innymi samą Betty, Betty, jak Ricka Jonesa, który tu rzeczywiście jako drugi plan jest bardzo fajny i bardzo tę postać lubimy. Mario Chandler, czyli to jest taki Young Team, który łączy nas, który łączy nas z czasami Vegas. Pierwsze spotkanie z Panteonem. Mamy mnóstwo dodatkowych historii, które się pojawiają jako przerywnik, między innymi tutaj ta historia z Samsonem i ze Skazaną. Postaci Panteonu ja bardzo lubię. Tutaj mamy początki tych postaci takich jak Ajax, a także Parys, którego ja polubiłem bardzo ze względu na ten epizod z Punisherem, Ulysses i jeszcze inni. Tutaj tak naprawdę nie mamy wyjaśnione do końca, skąd te postacie się biorą, ale najważniejsze jest też to, że te przerywniki, a więc dynamika, która istnieje pomiędzy Mario Chandler, która była ukochaną Joe Fixita, czyli alterego Hulka, i pomiędzy Betty, starcie z Panteonem. Wcześniej tak naprawdę to, co się dzieje, to jest takie wprowadzenie do tej transformacji, aczkolwiek to też się bardzo fajnie czyta. No więc standardowo najpierw Panteon i Hulk ze sobą walczą, po to tylko, żeby Hulka przekonać do tego, że On może być członkiem tej grupy i może bardzo dużo zmienić. Dużo żartów. Tutaj na więcej sobie Peter David pozwala, aniżeli w poprzednim omnibusie, bo nawiązania do, do, do szeregu takich rzeczy, które wtedy się w komiksach nie pojawiały, czyli jakby liczba żartów ze słowem blow w podtekście jest rzeczywiście bardzo duża i to jest wszystko zabawne. Tutaj mamy taki zaczyn tego, dlaczego Hulk dołączy do Panteonu i dlaczego do Trans-Sabalu się wybierze, między innymi z Rickiem, między innymi z Rickiem Jonesem. Te elementy humorystyczne, takie sitcomowe, jak tutaj widzicie, one są, ich też jest dużo, ale one nie są tym dominującym elementem, czyli jakby ten kluczowy element to jest lekka, łatwa, przyjemna rozrywka, bardzo ładnie rysowana. Ja zresztą Dale'a lubię najbardziej z rysowników z tego okresu, bo bardziej go lubię niż Jima Lee nawet i Whilce'a Portacio, dlatego wróciłem z przyjemnością do tego runu. Zaletą tego, jak Peter David pisze, jest to, że tutaj to, co widzicie, to jest taki przerywnik, który się pojawił pomiędzy główną historią, a związany z rękawicą nieskończoności. Natomiast on stworzył tu dwie alternatywne, mówię o scenarzyście, opowieści, jedną między innymi z Abomination i z tym, jak Hulk wskutek różnych zdarzeń, nie chcę spoilerować, zostaje zmniejszony i szepcze Abomination do ucha i chce odwieść Emila od próby uprowadzenia, to znaczy on uprowadził swoją żonę, ale y, chce go nakłonić do tego, żeby tą swoją żonę uwolnił i daj, dał jej, y, dał jej szansę normalnie funkcjonować. Świetnie Dale to rysuje i Small Talk to jest jedna z moich ulubionych historii tutaj. Tu jest też sporo gagów, między innymi taki żart, który wam zaraz pokażę, a to jest między innymi to jest taki żart, który stanowi nawiązanie do Betty and Veronica. To jest właśnie tutaj, jak zaczynają pracować, jak Betty zaczyna, zaczyna pracę, pracuje na kolu. Bardzo fajna sprawa. I tak jak mówię, to wszystko jest prawdziwe. Czyta się to naprawdę z przyjemnością, dlatego ja bawiłem się świetnie. Dale'a za to lubię, za dramatyzm. Najlepsze tak naprawdę pojawia się w momencie, kiedy to nie McLeod inkuje Dale'a, tylko inkuje go Mark Farmer, między innymi ten, którego pamiętacie z Punishera z tych pierwszych części, takich jak In the Beginning, czyli już z tego runu Max. To jest bardzo dobry inker i to jest ten inker, który między innymi tuszował Dale'a w tej historii War and Pieces, która się w polskim Mega Marvel ukazała. Tu jest ta historia dodana, która się pojawiła jako przerywnik w Rękawicy Nieskończoności. Ona jest taka mroczna, ale tak jak mówię, można, jak się okazuje, pisać serię regularną tak, że nawet jeżeli jest jakiś event, to się nie zepsuje czytelnikowi absolutnie czytania, bo albo pomogą epickie rysunki, takie jak Hulk, którego tutaj widzimy, albo to, że po prostu wprowadzimy jakąś alternatywną historię, a to wszystko gdzieś tam się toczy dalej i nie jest to po prostu zepsute. Nie jest to po prostu zepsute. Oczywiście no, są nawiązania do tego. Ciekawa, oprócz tego Peter David podejmuje szereg ciekawych problemów. Jest taka historia, którą za chwilę pokażę, o małym Hitlerze. A więc taki dylemat, który był już eksploatowany w kulturze popularnej i nie tylko, a więc jeżeli byśmy wiedzieli, że będzie jakieś dziecko, które później będzie ciemiężyło i mordowało miliony, wiemy o tym, to czy jakby zgodzimy się na to, żeby go zabić, uśmiercić, czyli za czyn, którego jeszcze nie popełnił, stając się mordercami, czy jednak zaryzykujemy, mm, zaryzykujemy tę przyszłość i to, że ona nadejdzie. Tu jest to pokazane mimo wszystko z innej perspektywy, bo po pierwsze mamy fajną wyprawę do Izraela, to jest raz, i spotkanie z tamtejszą superbohaterką, ale bardzo fajnie moim zdaniem Peterowi Davidowi na końcu się udaje zaskoczyć czytelnika, to znaczy nawet jeżeli mamy jakieś wyobrażenie o przyszłości, to możemy jej do końca i tak nie rozumieć, bo jakby nie wiemy, kto stoi za tym człowiekiem i to, że mamy jakąś wizję, to niekoniecznie jakby nasz pomysł na zmianę tej przyszłości może być tym, który doprowadzi do tego, że ona się nie wydarzy, bo ta przyszłość i tak się pojawi. Czyli takim deterministą jednak ostatecznie jest Peter David, tak z tego wynika, czyli wychodzi z założenia, że ta droga dla człowieka jest już zaplanowana, natomiast on może tylko zdecydować, w jaki sposób ją przejść, ale to wszystko się wydarzy. Ja nie chcę oczywiście dorabiać do tego ideologii, bo jeszcze trochę byśmy pomyśleli, no właśnie, to zakończenie było naprawdę dobrze, ja tą histo- dobre, ja tą historię bardzo lubię. Nie chcę, żebyście pomyśleli, że to jest nie wiadomo jak wysoki poziom, bo to jest nic więcej ponad dobrą rozrywkę, co nie zmienia faktu, że on przemyca, mówię o scenarzyście, trudne problemy w komiksie, w serii regularnej, jaką jest Hulk. Bo mamy też poruszony problem AIDS, który jest właśnie w tej historii, którą widzimy tutaj, niezrozumienia, obawy, ale też taka, taka próba zrozumienia przez scenarzystę tego, że ktoś może się bać i że instynkt samozachowawczy w człowieku też jest czymś istotnym, bo tak naprawdę to dzięki niemu potrafimy coś przetrwać. I jakby ryzykowanie swoim życiem na pewno nie jest czymś prostym. Więc no, taki nieoczywisty moim zdaniem motyw też w amerykańskim komiksie, ale tutaj się pojawia. Jeżeli do tego dodamy, jakby do historii o AIDS, do tego dołożymy jeszcze przeciwnika, który ma jakieś maczety i którego Hulk może na końcu sklepać, jak najbardziej wychodzi nam solidna porcja dobrej rozrywki. To jest taki przerywnik z Man-Thingiem, który jest bezpośrednio przed tą historią o Train, Trains, przepraszam, Trans-Seibalu. Ta historia jest właśnie tutaj, ona ma zupełnie inne, znaczy zupełnie inne, ona ma bardzo ładnie poprawione kolory, przez to rzeczywiście czyta się to naprawdę z przyjemnością i jest sporo stron, między innymi taka jak ta, które zostały wycięte w Semiku, które z kolei są istotne z punktu widzenia tego, co jest później. I być może w Semiku miało to pewne uzasadnienie, bo tych późniejszych historii Ghost of the Past nie było. Natomiast tutaj, no jak najbardziej przeczytanie tego jeszcze raz, dokończenie całego omnibusa jest fajne. Do tego w polskim Mega Marvelu nie było historii, która się pojawiło, pojawiła w X-Factor, czyli tej historii, którą rysuje pan, który rysował między innymi Authority i jak Krzyś mówił, będzie również ilustrował teraz Zielonego Latarnika. Ona się pojawia tutaj, ona absolutnie nie, nie sprawia, że nie jest jakaś kluczowa, to znaczy tu znowu się ten talent Petera Davida ujawnia, to znaczy, że jeżeli jest, to dobrze, bo ją przeczytamy, ale nawet w jej braku nie wpływa ona na dynamikę opowieści. Tutaj mamy też to, co się w Mega Marvelu pojawiło, czyli taką historię z rosyjskimi superbohaterami. Sporo dodatków różnego rodzaju. Jedne ciekawsze, inne mniej. Te, część tych dodatków też była. Tutaj mamy traumę i taką bohatera traumę i takie spojrzenie też między innymi na to, czy taki, taki, taki zaczyn też tego, takie ziarno rzucone, skąd się ten Panteon wziął. Urwana historia Defenders, bo mamy tylko w tej historii, to był taki crossover pomiędzy Namorem, pomiędzy Doktorem Strange i Hulkiem, a mamy tylko historię z Hulkiem tak naprawdę. No i tu jest właśnie to, co ja najbardziej lubię jako fan, czyli historię z Punisherem. Powrót do Vegas, ponieważ umiera pierwotny pracodawca, czy ten pracodawca Joe Fixita. Też sporo stron wyciętych, między innymi tych, tak jak tu widzicie, które dotyczą Ricka Jonesa i jego matki, tak to już będę mówił. Świetna okładka tutaj. E, zwłaszcza, że tutaj e, też ciekawie, znaczy ciekawie, śmiesznie przetłumaczono tytuł w Polsce, bo jako ugryzienie Frosta przetłumaczono Frostbite, więc dziwnie. Tu jest rewelacyjna historia, która będzie run Dale'a kończyć, czyli Ghost of the Past. On zresztą całej nie rysuje, natomiast wzniósł się na wyżyny swojego talentu tu. Do tego mamy taki wątek jak z thrillera trochę i Mario Chandler i Bety będą prowadziły śledztwo mające na celu ustalenie, co się z Rickiem wydarzyło. I no cóż, nawalanka. Pojawia się głupi lider, mówię głupi, bo nie cierpię tej postaci, uważam ją za absurdalną, ale jakby nawet ona nie była w stanie, w stanie mi zepsuć czytania tego, bo jest to napisane po prostu dobrze, a tak jak powiedziałem, lubię dobre ilustracje, lubię wartką akcji w komiksie, a tego mi w tym momencie absolutnie tu nie zabrakło. No, w, w pewnym momencie ta pani, która między innymi, ona się Dursima chyba nazywa, ona ilustrowała albo pisała dużo takich komiksów o Gwiezdnych Wojnach. Ona tutaj jest takim rysownikiem, wypełniaczem, bo ona jest przed przejęciem steru serii, jeśli chodzi o rysunki przez Gary'ego Franka, który się pojawia, nie pojawia się w tym omnibusie, albo się jakiś jego jeden numer pojawia, już tego dokładnie nie pamiętam. Sporo dodatków, między innymi okładki, karty i tak dalej, jakieś dodatkowe, e, dodatkowe materiały, niestety szkiców mało. Dale e, potem przemieścił się do serii własnej wydawanej przez Image i Full, Full Bleed, czyli do Pete'a. Pete jest taką krzyżówką, moim zdaniem, Hulka, e, Ghost Ridera trochę i czegoś bardzo potwornego. Złośliwi mówią, że wygląda jak Hulk i Venoma. Tu mi właśnie żona podpowiada. I Venoma. Ja mam dwa T P D, T P B Pete'a. Seria nie została zamknięta, ukończona, bo miała chyba dziewiętnaście czy dwadzieścia numerów, a te dwa trade paperbacki, które są, one zbierają bodajże łącznie dziewięć, więc wszystkiego nie zbierają. No cóż, później Dale kilka razy jeszcze kolaborował z Peterem Davidem, jak pamiętacie, ostatnio, ale przede wszystkim w świetnym Hulk The End i mam nadzieję, że to się w tych omnibusach również znajdzie, Petera Davida. I to jest w zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć, czyli najważniejsza część runu Petera Davida, która dała nam inteligentnego Hulka, która też wywarła wpływ między innymi na kino, bo ten wizerunek jego w niektórych filmach był rzeczywiście bardzo bliski temu, w jaki sposób Peter David go ukształtował. I to jest z mojej strony w zasadzie też tyle. Będę się już żegnał. Wszystkiego dobrego w nowym roku jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć.